Hej, mam na imię Martynka. Ostatnio przeczytałam książkę pod tytułem Moje szczęśliwe życie. Autorem książki jest Rose Lagercrantz, a ilustratorem Eva Eriksson. Książka jest o dziewczynce o imieniu Duni i jej przyjaciółce Fridzie oraz o ich przyjaźni. Pewnego dnia Frida wyprowadza się i musi opuścić szkołę. Dunia martwi się, że ich przyjaźń skończy się. Pyta się taty, czy będą mogli ją odwiedzać. To była moja pierwsza książka i bardzo mi się spodobała. Jest duża czcionka, szarobure obrazki, dużo, oraz 134 strony i krótkie rozdziały. Najbardziej lubię krótkie rozdziały, dlatego, bo zawsze można sobie przerwać. I ta książka jest bardzo fajna i zaciekawiła mnie i jeszcze są dwie części, a niedługo wyjdzie czwarta. Książka była wydana z zakonnictwo Zakamarki. Polecam tą książkę, jest bardzo fajna i ciekawa. Dziękuję.